Witam ponownie i znowu spotykamy się w naszym wehikule czasu w kamienicy czynszowej. Jest to druga część spotkania w mieszkaniu u Nowaków po tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Jesteśmy w dużym pokoju, proszę Państwa. Jesteśmy w dużym pokoju i yy, nie zdziwiłbym się, gdyby większość albo bardzo dużo z Państwa rozpoznało w tym pokoju yy, swoje czasy młodości czy dzieciństwa, w zależności od wieku, w jakim, yy, jakim jesteście oglądając ten filmik. Dlaczego? Dlatego, że to był taki czas, proszę zobaczyć na ten pokój, w który całe wyposażenie było bardzo yy, podobne yy, w każdym prawie domu. Dzisiaj oferta, którą nam możemy spotkać, z którą możemy się spotkać w sklepach, jest ogromna. Mnóstwo różnych modeli, mebli i tak dalej, i tak dalej, sprzętu. Natomiast wówczas pojawiały się pewne meble, takie systemy meblowe, nie wiem jak to nazwać, jak to się nazywało, faktycznie meblościanki, czy komplety, tak jak ja tu siedzę na wersalce, fotele. One były, to były pewne podobne modele i wszyscy kupowali i mieli w domu na przykład taki pokój tak samo urządzony. Był charakterystyczny stoliczek, proszę Państwa, charakterystyczna wersaleczka, fotele, one były bardzo podobne. I y, były też y, wystrój całego mieszkania, na przykład, proszę Państwa, ściana. Ściana, nie tak jak dzisiaj, prawda, możemy sobie pomalować jak chcemy. Była pewna, yy, była pewna, był oczywiście pewien wybór, zaraz powiem jaki. A no mianowicie ściana malowana była najczęściej, jak widać tutaj, na taki pomarańczowy kolor. Były też różne. Jeżeli Państwo mm, yy, znacie inne barwy, które były malowane ściany, to bardzo proszę tam pod filmikiem yy, z, napisać, powiedzieć, po, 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 podzielić się swoimi, swoją wiedzą, swoimi informacjami. Natomiast ja pamiętam ściany generalnie pomarańczowe, a na te ściany, słuchajcie, ten wzorek tutaj to był tak zwany wałek. Wałek to był taka, taki gumowy wałek z gumy, którym były wyrzeźbione wzory. I teraz taki wałek maczało się w farbie, najczęściej właśnie, tu jest srebrna, w naszej kamienicy srebrna farba, ale była też biała na przykład. I maczało się i ten wałkiem się robiło, nanosiło, prawda, ten wzór na ścianę. Wszędzie. W każdym domu praktycznie było podobnie w pewnych latach, o których my tu mówimy, było bardzo podobnie, w związku z tym też można było się pomylić, jak się człowiek zapędził na przykład do sąsiadki, prawda, to mógł się długo nie zorientować, że nie jest we własnym domu. I co tu jeszcze takiego bardzo podobnego? No proszę Państwa, wszystko, choćby żyrandol.
D- drodzy Państwo, a y, ten dźwięk, dźwięk y, mebli, meble y, mówiły, na przykład jak człowiek był sam w domu, to nie wiem, czy Państwo słyszą, czy pamiętacie ten dźwięk? Y, dźwięk szyb w tych meblach, tych rozsuwanych y, szyb, za którymi zawsze stały no, no skarby, skarby, to widać. Tutaj są takie, y, potem to y, zbliżymy, pokażemy bliżej, y, kryształy, y, jakieś, jakaś, y, jakieś filiżanki, porcelana, y, przepiękna. To są, to są bardzo ciekawe zresztą y, przedmioty. Dzisiaj y, z przyjemnością dzisiaj można byłoby pić kawę y, czy herbatę z takich właśnie filiżanek, z takiego kompletu, wspólnie się spotkać i y, to ja bym się tak z Państwem wspólnie spotkał i na przykład wypił tak herbatę z takiego kompletu. No niestety to są y, tutaj już jako zabytki traktowane te, bo to no, jesteśmy w końcu w muzeum. Ale gdy kto, myślę, że w wielu domach jeszcze można by znaleźć takie y, filiżanki y, i takie naczynia, które tutaj stoją i jak chodzimy, to dźwięczy, to wszystko dźwięczy. E, Mamy też bardzo coś ciekawego. E, Niektórzy młodzi to mogą nie rozumieć tego, co to jest. Tu ja chwytam owoce, ale no, proszę Państwa, to nie, nie, nie widać w kamerze, ale to są owoce z plastiku. To banan, gruszka, cytryna, pomarańcza. Nie było wtedy tak dostępnych. Owoce wówczas w tamtym okresie, w latach sześćdziesiątych pojawiały się na święta. Takie egzotyczne owoce jak banan, yy, pomarańcza czy cytryna, które dzisiaj mamy na okrągły, przez okrągły rok świeże w domach i sklepach dostępne są, a wtedy nie było. W związku z tym jakaś była taka dziwna moda, że te owoce były z plastiku i one stały no, w takich różnych miejscach, na telewizorze, na stole, na meblościance tej właśnie. Yy, tak. Także yy, co jeszcze w takich się znajdowało, yy, yy, takich, yy, w takim mieszkaniu? W takim mieszkaniu znajdował się obowiązkowo, proszę Państwa, yy, kwietnik. Kwietnik, drewniany najczęściej. Tu mamy taki kwietnik i drodzy Państwo, yy, charakterystyczny kwiat. Yy, tutaj nie ma tego jednego z takich bardzo charakterystycznych, który się nazywa fikus, yy, ale jest paprotka. Jest paprotka, jest tutaj szparagos taki, który znamy yy, z, yy, do, jako dodatek był do goździków. Bardzo modny kwiat był wtedy goździk. Yy, I do tego goździka dodawano taki szparagos. On tutaj sobie rośnie właśnie na, tej, na tym kwietniku. I to w tych mieszkaniach był charakterystyczny też taki właśnie przedmiot, taki kwietnik, tak? Co jeszcze było? Było, ponieważ produkowano, właśnie to jest ciekawostka, proszę Państwa, bo wtedy wszystkie przedmioty, ja nie wiem dlaczego, miały imiona. Ja teraz nie pamiętam, może Państwo przypomną mi y, imię tej meblościanki.
Albo yy, tych foteli, tego kompletu foteli. Czy on się nazywał Ilona? Nie wiem, ale na pewno miał jakieś imię, ponieważ wtedy wszystko, co produkowano, to miało swoje imię. Dzisiaj sprzęt nazywa się na przykład y, markę firmy, tak, y, jest wypisana, a wtedy telewizor na przykład nazywał się Zefir, albo y, jak mógł się jeszcze nazywać? Tutaj mamy telewizor, który się nazywa, nie wiem jak się nazywa. W każdym razie, może Państwo też będą wiedzieli, jak się nazywa ten telewizor. W każdym razie każdy z tych przedmiotów miał swoje imię. I meble, i y, telewizor. No, pod spodem tutaj zobaczymy przedmiot marzeń y, w latach y, ówczesnych, sześćdziesiątych. Na każdą imprezę, na tak zwaną potańcówkę, na domówkę, czy y, niezbędne wyposażenie, czyli gramofon. Gramofon, który nazywał się, też miał imię, y, y, włoskie imię, Bambino. Bambino to po włosku dziecko. Y, to jest Bambino trzy, czyli produkowano y, coraz to nowocześniejsze y, wersje tego gramofonu. Ten gramofon, moi drodzy, on y, miał y, y, przykrywkę, on się zamykał, a w tym zamknięciu, tutaj stoi obok, był głośnik. Na tym, kochani, yy, gramofonie odtwarzano przedziwne płyty. Może pokażę tutaj blisko. Takie dziwne płyty. Naprawdę musicie mi uwierzyć, że to są płyty. One się nazywały pocztówki dźwiękowe. Dlaczego pocztówki? No bo proszę bardzo, ona ma kształt takiej pocztówki z tyłu, jakby zbliżyć, to bardzo ciężko, bardzo trudno zobaczyć. Jest yy, mm, tak jakby druga strona pocztówki, tam, której się wypełniało adres i treść, yy, i, tą, którą chciało się wysłać komuś. Ta pocztówka dźwiękowa to ma taką dziurkę tutaj. I ten nasz yy, gramofon Bambino, to nakładało się taką pocztówkę, on miał tutaj taki talerz, ma taki końcówkę taką, na którą się nakładało, brało się taką rączkę, proszę Państwa, odciskało do tyłu, koło się zaczynało kręcić ten talerz, kładło się w środku, była igła yy, i ta igła jechała i odczytywała zapisaną muzykę yy, na tej płycie, na tej pocztówce dźwiękowej. Nie tylko na pocztówce dźwiękowej, bo potem pojawiły się i tak zwane single, moi drodzy. Tu mamy single, yy, o, Urszula Sipińska, proszę bardzo, Urszula Sipińska. I taki singiel, ja to mogę wyjąć, zobaczcie, żeby Państwo zobaczyli, jak on wyglądał, też z dziurką. Yy, potem pojawiły się takie single, które miały większą dziurkę, trzeba było dokładać takie plastikowe kółko, wkładać między te płyty. Yy, płyt było bardzo dużo rozmaitych, tutaj mamy też takie większe płyty, o, proszę bardzo. Yy, I yy, taki gramofon Bardzo y, potrzebny w domu, bo można było zorganizować y, na przykład imprezę. Moi drodzy, tu mamy taki y, kącik y, ucznia. Kącik ucznia i też, proszę Państwa, te rzeczy, te przedmioty, których, które tutaj mamy, no to są przedmioty, które bardzo, podejrzewam, wielu z nas może pamiętać. Ja na przykład miałem w szkole podstawowej, w szkole podstawowej identyczny tornister. Identyczny. Tornister to jest taka torba, która tutaj ma takie paski. On się tu teraz nie zawieszę, bo już wyrosłem trochę z tego tornistra, ale z tyłu na plecy się zakładało i w tym tornistrze były różne przybory ucznia. Różne przybory ucznia. Tutaj możemy zobaczyć, jakie na przykład mogły być przybory. Ano na przykład mogły być flamastry, kilka kolorów. Mogły być, mogły być zeszyty. Proszę bardzo, są różne zeszyty. Zeszyt w kratkę do matematyki, zeszyt tak, drugi też jest w kratkę, ale może znajdziemy to w linie, nie mamy w linie, nie mamy. Mogły być na przykład, mógł być długopis, no były też, wtedy już były pióra, ale jak już się pojawił długopis, taki piękny długopis, każdy marzył, żeby mieć taki długopis, proszę Państwa, to był marzenie ucznia. Zenit się nazywał, Zenit, to jest akurat model Zenit siedem i o takim Zenicie siedem to naprawdę wielu z nas marzyło, jak już mieliśmy to, to no, byliśmy naprawdę szczęśliwi, szczęśliwi, bo y, takiego długopisu to potem y, mm, łatwiej się pisało nim, bo nie, nie robił kleksów tak jak pióro, nie spadała, nie spadał atrament, atrament tu też mamy taki słoiczek z atramentem, tak, którym się naciągało, z którego się naciągało y, z tego słoiczka atrament do pióra i pisało, a potem chlap, y, kleks i było, y, trzeba przepisywać stronę albo y, używać bibuły. Bibuła to była taka, która wsiąkała ten, ten, ten atrament. Y, cała była historia z tym pisaniem. Zresztą wtedy uczyliśmy się pisać y, y, pierwsze trzy klasy y, liter, y, pisownik. Y, pięknie trzeba było pisać litery, małe, duże, A na całą stronę litera A albo B. I tak cały alfabet. I wtedy y, jak pisało się potem dorosły już osobnik, prawda, jak człowiek pisał kartkę czy, czy list, to, to były piękne listy, piękne kartki, pięknie napisane, bardzo przyjemnie można było to najczęściej, jak ktoś oczywiście dobrze się uczył tych liter stawiać. Mamy tu jeszcze jedną taką rzecz, że taki uczeń, co szedł do szkoły, to on musiał mieć obowiązkowo fartuszek, moi drodzy. Po co fartuszek? No żeby był rozpoznawalny, po pierwsze, że jest uczniem. Potem na fartuszku była tarcza, żeby było wiadomo, jakiej szkoły on jest uczniem. Tarczę się yy, przyszywało do tego fartuszka, ale Chcieliśmy jednak trochę to, no nie każdy chciał mieć przyszytą, to próbowaliśmy, prawda, omijać ten, ten przepis, że trzeba być przyszytą i agrafką się przyczepiało, żeby potem można było po szkole zdjąć i nie wiadomo było, z której szkoły się jest, prawda? I tutaj jeszcze miał taki fartu, fartuszek, miał taki kołnierzyk. Ten kołnierzyk, proszę Państwa, on jest na guziczki, trzeba było go, on się brudził, mama go wtedy w domu odpinała, prała kołnierzyk, kołnierzyk musiał być zawsze czysto, biały. Taki fartuszek trzeba było być zawsze wyprasowany i taki schludny, jak to mówiło się wtedy. Schludny fartuszek. Nie będę chciał wszystkiego Państwu zdradzić, bo to jest jeszcze cała masa w tym przedmiotów i ciekawych opowieści związanych z tym mieszkaniem u Nowaków. Jeszcze wiele rzeczy moglibyśmy sobie powiedzieć, ale no trzeba coś zostawić dla Państwa, jak przyjdziecie i będziecie chcieli tu sobie pochodzić i pospacerować i sami obejrzeć. Jeszcze na koniec tylko dodam e, przedziwną historię, no mianowicie e, w tym mieszkaniach, e, prawie w każdym mieszkaniu, no niech Państwo powiedzą sami, potem tam e, faktycznie pod tym filmem możecie napisać, czy kto nie miał reprodukcji obrazu Vincenta van Gogha Słoneczniki. To była bardzo dziwna historia, bo to y, ja się spotkałem wtedy z tym, że prawie w każdym domu taka reprodukcja wisiała. Ona była kupiona w ówczesnym tak zwanym kiosku ruchu. To było takie miejsce, gdzie można kupić gazety, płyty, papierosy y, i reprodukcję właśnie Van Gogha y, Słoneczników. Ona jest, ta reprodukcja jest taka, że ona w ogóle z Van Gogiem nie ma nic wspólnego, y, bo obraz Van Gogha y, to po prostu eksploduje żółcią, y, ten, który jest oryginalny. Ale no jednak no, jakoś tak te myśli nakierowuje na, albo na artystę, albo na sztukę, albo no, jakiś rodzaj potrzeby estetycznej był wśród ludzi, że te obrazy sobie y, wieszali w tych mieszkaniach. Y, dziękuję Państwu. Myślę, że spotkamy się, mam nadzieję, że spotkamy się w innym mieszkaniu, w innej epoce. Planuję jeszcze dla Państwa, myślę, taką pokazać, jak ciężar czasu, zapach czasu i może dźwięk czasu. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmy.